Witaj na kanale Ciekawe Ptaszniki. Odcinek 68. Hola amigos, hoy te hablo español porque la araña que te mostraré proviene de México. Esta es una araña muy interesante, disfruta viendo. Agregaré más que esta la primera vez que hablo español, así que perdóname algunos errores. Okej, mejor cambia el idioma. Dobra już, fajny ten język hiszpański, ale wolę zdecydowanie mówić do Was po polsku. No to lecimy. Oto terrarium, w którym mieszka mój ptasznik Brachypelma boehmei. Dziś zamierzam zrobić trzy rzeczy. 1. Zmienić mu wystrój. 2. Pokazać i zaprezentować go Wam. 3. Ogłosić wyniki mini konkursu. Jak widzicie, w terrarium nie ma podłoża kokosowego, jest tylko czarny żwir. Na pewno dużo fajniej to wygląda, ale pamiętajcie, że to rozwiązanie wymaga od Was dużo większej uwagi w celu zapewnienia prawidłowej wilgotności w terrarium, bo kamyczki, jak wiecie, wody nie będą trzymały tak dobrze jak włókno kokosowe. Ok, zmieniamy nasze terrarium na arenę. Przed Wami w całej okazałości ptasznik Brachypelma boehmei. Na wolności występuje w środowisku półpustynnym. Jego polska nazwa to ptasznik czerwononogi, ale również funkcjonuje nazwa ptasznik meksykański. Są to bardzo łagodne i długowieczne stworzenia. Ten gatunek nie ma jadu niebezpiecznego dla człowieka. Jego obroną jest wyczesywanie włosków parzących z odwłoka, aczkolwiek z reguły jest to po prostu ucieczka. A czy wiecie, ile maluchów bywa w kokonach brachypelm? W opór. Kilka stówek. Widziałem, słuchajcie, nawet raport rozmnożeniowy, który mówił o 900 osobnikach. To wszystko dlatego, że na wolności działa selekcja naturalna i większość młodych pada ofiarami innych drapieżników. W hodowli jest natomiast odwrotnie. Tylko niewielki procent nie dożywa starości. No chyba że trafi na jakiegoś bardzo odpornego na wiedzę terrarystę, to wtedy jest różnie. Uwaga, ważny komunikat. Jak wybiję 20 tysięcy subów, robię filmik z całą moją hodowlą ptaszników. Zatem dorzuć się i ty. Już? No to lecimy dalej. Brachypelma boehmei to rewelacyjny wybór nie tylko dla początkującego, ale również i średnio zaawansowanego terrarysty. Nie są to szybkie pająki? Rzekłbym raczej, że są ospałe i wolne. Rzadko wykonują gwałtowne ruchy, temperament mają bardzo, bardzo łagodny. Trudność w hodowli jest znikoma, jak zapewnicie im ciepło, pokarm, trochę wilgotności, to sukces gwarantowany. Jeżeli chcecie zacząć swoją przygodę z terrarystyką właśnie od takiego pająka, to polecam Wam kupić już troszeczkę większego, no i żebyście nie musieli czekać, aż takie maleństwo wielkości paznokcia urośnie.
Dobra, teraz krótki przerywnik i wyniki mini konkursu. Prawidłowo pająka wytypowali. Dwie osoby wpisały kilka pająków, a to nie jest fair, więc tych odpowiedzi niestety nie uznaję. Z tych 5 prawidłowych odpowiedzi wylosujemy tylko jedną osobę, która wygrywa Poecilotheria regalis wraz z pudełkiem. Start! Izabela Żak, gratulacje! Napisz do mnie na Facebooku, dogadamy szczegóły. Wracamy zatem do rearanżacji naszego terrarium. Na spód pójdzie naturalny żwirek akwarystyczny w białym kolorze. Następnie niewielka ilość piasku kwarcowego jako takie, wiecie, uzupełnienie. Dałbym go zdecydowanie trochę więcej, ale już mi się skończył. I wermikulit. Wszystkie te materiały są bardzo tanie i każdy z Was może je sobie zamówić w terrarystycznych sklepach online. Podłoże gotowe, trochę to teraz pomieszam. Moja braszka raczej nie robi większych zmian w terrarium, więc podejrzewam, że podłoże jakoś specjalnie przekopywać pewnie nie będzie. Na koniec mały detailing i czas przenieść naszego pająka. Jeżeli zastanawialiście się, jak to zrobię, no to patrzcie uważnie. Delikwent przez cały czas, w którym ja urządzałem mu wystrój, siedział sobie spokojnie i cierpliwie czekał na tym kawałeczku korka i skoro mu się tak on podoba, to razem z nim powędruje do nowego terrarium. Gotowe. Ale to było proste, nie sądzicie? A, słuchajcie, dodam tutaj jeszcze w rogu kawałek Karlimos, bo zapomniałem, ale zrobię to trochę ryzykownie. Po prostu wsadzę tam swoją łapę i nie polecam nikomu, nieważne z jak spokojnym gatunkiem pająka macie do czynienia, nie warto ryzykować. Także proszę, nie róbcie tego samego w domu. Cały się przy tym ze stresu spociłem. Okej. Ostatnie szoty na brachypelmę boehmei. Jestem bardzo ciekawy, słuchajcie, czy również tak samo jak i mi, wam ten ptasznik tak bardzo się podoba. Połączenie pomarańczowego koloru odnóży z beżowym karapaksem i czarnym odwłokiem to mega fajne zestawienie kolorystyczne. A kolorowe pająki są najlepsze. Piszcie komentarze, co myślicie. Mam tylko, słuchajcie, mieszane uczucia co do samego wystroju terrarium. Nie powiem, żeby jakoś wybitnie to wyszło, ale chyba może być i w sumie nawiązuje ono do półpustynnych klimatów Meksyku. To już wszystko. Zostańcie do końca, a ja już dziękuję Wam za uwagę. Piona! Jesteś tu nowy? Zostaw suba! Stuknij łapkę w górę. Chcesz do mnie napisać? Wal na Facebooku. Jeżeli Ci się podobało, zobacz teraz inne moje filmy. Kliknij. Uzupełnienia.